Czy ja dobrze usłyszałam? 25 lat w serialu.
Tak, 20, ja 4, bo od 99 roku.
Dużo czasu, to chyba bardzo szybko zleciało.
To prawda. Nie wiem kiedy, to była taka równoległa rzeczywistość, która była obok mnie zawsze. I to jest bardzo ciekawe doświadczenie, które mnie bardzo dużo nauczyło, ale które też pokazało mi, jaką granicę trzeba postawić pomiędzy rolą a byciem tutaj w sobie.
Komisarz Alex.
Zarówno ekipa aktorska, jak i ekipa ta produkcyjna nie zmieniła się bardzo.
I w tej najnowszej odsłonie zobaczymy Jacka Knapa, a także Monikę Szufladowicz.
Myślę, że każdym rokiem jest jeszcze większe takie przyzwyczajenie i to taka, może czasami się pojawiać rutyna, ale też każdy, myślę, stara się, żeby nie wpadać w tę rutynę, tylko żeby to po prostu dalej było dosyć kreatywne i dobre, zwłaszcza dla widza.
Komisarz Alex, serial Telewizji Polskiej, do zobaczenia w sobotę wieczorem po godzinie 20:35 w telewizyjnej Jedynce, a przypomnę w dwójce The Voice of Poland. Ulubiony serial Państwa, mam nadzieję, w telewizyjnej Jedynce i ulubiony program muzyczno-rozrywkowy w telewizyjnej dwójce.
To czym zaskoczy nowy sezon?
To nas czeka jesienią w Telewizji Polskiej.
Nie wiem, <laughs> naprawdę nie wiem, bo nie dostałam wielu odcinków na jesień, kilka nagraliśmy, ale nie mamy takiego szerszego spojrzenia na ten najbliższy sezon, więc tak samo my będziemy zaskoczeni, jak i Państwo. Telewizja trochę zmieniła teraz formę, dużo oglądamy na platformach streamingowych, nie ma co ukrywać, czy w internecie. I to jest super, że tak naprawdę teraz wiele rzeczy, które nawet pojawiają się w telewizji, można obejrzeć na przykład na żywo. Potem możemy obejrzeć w tej telewizji streamingowej, niech to się dzieje, niech to się rozwija, miejmy większe możliwości. Ja odnajduję się w tej przestrzeni internetu i dalej w telewizji. Wychowałam się w telewizji, więc mam ogromny sentyment i lubię tu wracać i lubię to robić i lubię kamery telewizji, i lubię tę atmosferę i wszystko to, co telewizja daje, czego internet nie daje, a jest wiele takich rzeczy. A w internecie dalej jest ta przestrzeń do działania, bardziej swobodna, ale też ciekawa i przede wszystkim z tym takim bezpośrednim kontaktem z publicznością.
Naszą wspaniałą stawkę, stawkę gwiazd 2023.
Czy jakieś nowe projekty, nowe wyzwania się szykują?
Tak, robimy z moim mężem taki projekt związany z tańcem.
Wszystkie ekipy telewizyjnej grupy reporterów również zapraszam na miejsca.
Premiera jesień, końcówka jesieni i bardzo się na to cieszę. Wkładamy w to całe serce, bardzo dużo takiego zaangażowania energetycznego, też finansowego oczywiście i wierzymy, że stworzymy coś, co dla innych, dla ludzi będzie naprawdę mega.
Szkoła, czy to jakiś projekt telewizyjny?
Na razie nic nie mogę powiedzieć, natomiast zapraszam do siebie na social media, tam wszystko na bieżąco będę opowiadać.